Lata temu, kiedy Thunder Island stawiało swoje pierwsze fundamenty, wszyscy mieszkańcy kierowani byli wspólnym celem: stworzenia godnego miejsca, które mogliby w przyszłości nazwać domem. Wspólnie pracowali, wspólnie biesiadowali, aż nadszedł czas na wspólne wybranie przywódcy. Jednak wizja utopijnej rzeczywistości, o jaką starali się założyciele miasta, okazała się jedynie niemożliwym do zrealizowania marzeniem, niczym bajka napisana piórem naiwnego dziecka. Perspektywa władzy poróżniła mieszkańców. Rozpoczęła się walka o wpływy, a budujące się miasto opanował chaos. Decyzja musiała zostać podjęta najstarszą znaną ludzkości metodą przemocą. Nasza wojna domowa wyłoniła zwycięzców, a źli ludzie, którzy ją zapoczątkowali, odeszli daleko stąd, aby w końcu mógł nastać pokój. Ale czy na długo? To co młody, gotowy na małą przygodę, coś czuję, że na naszej wyspie nie będziesz się nudził. Ha, ha. No dalej, przydaj się na coś. Na szlakach spotkasz kreatury, których najpewniej nigdy na oczy nie widziałeś. Zapakuj trochę chleba. Tam, gdzie się wybierasz, może ci go zabraknąć. No, jak to mawiają, podróże kształcą, a tych będziesz miał od groma. Wiesz, jeśli chcesz, zabierz kompanów, a jeśli się dorobisz, mam trochę wolnego pola do sprzedania na pewno znajdziesz coś dla siebie są zakątki które nawet i mnie są obce uważaj na siebie aha no i jeszcze jedno Wiesz, on też tam jest. Na pewno go znasz. A jeśli nie, to poznasz jego i jego przyjaciół. Myślę, że może być z Was zgrana gromadka. To co? Wchodzisz w to?